Tak? Jakaś paląca sprawa? Mam sporo na głowie, jak możesz sobie wyobrazić. Miasto samo sobą rządzić nie będzie. Nie bierz do siebie mojej surowości. To miasto wyrosło na zagubieniu swoich mieszkańców. Wszyscy szukają w nim nowego początku, ale nikt nie potrafi zapomnieć o własnej przeszłości. Potrzebują kogoś, kto ich poprowadzi.
Ty tu rządzisz?
Powiedzmy, że jestem osobą, która stara się utrzymać to wszystko w ryzach. Nie ma tu zwierzchnika, pracujemy razem. Każdy czegoś chce. Czegokolwiek szukasz, możemy to dodać do już istniejącej długiej listy żądań. Obsługiwanie obecnych obywateli jest dużym wyzwaniem logistycznym. A to oznacza, że racje są ściśle ustalone, więc aby coś dostać, każdy musi najpierw na to zapracować.
Wygląda na to, że nie tylko ja zbieram rozmaitych wyrzutków i sprowadzam ich na dobrą drogę.
Jeśli sam pomagasz, powinieneś lepiej rozumieć to, co staramy się tu budować.
Dobrze się spisujecie.
Jak długo zarządzasz miastem pod kopułą?
Od ośmiu lat. Łatwo nie było. Zachowanie neutralności wobec frakcji, jednocześnie walka z albami. Na Kalana z pewnością mogliby mi zaproponować jakieś bardziej przyjemne stanowisko.
A jeśli ktoś chciałby cię zastąpić?
Niektórzy próbowali. Jednak wciąż tu jestem. To miasto zostało powołane do istnienia przez Wielką Radę Magalana. Na mocy jej decyzji klerycy zostali jego opiekunami. Rada już nie istnieje, ale wszystko, o co walczyła, o wspólnotę i zjednoczenie dla dobra planety, to idee, które wciąż są tu żywe. Naszym zadaniem jest zachowanie neutralności. Mamy służyć wszystkim, bez względu na ich pochodzenie. Nawet jeśli mieszkańcy znacznie nam to utrudniają.
Jaka jest sytuacja w mieście pod kopułą?
Napięta. Każda bitwa odbija się tu głośnym echem. Kiedy banici atakują kleryków albo klerycy napadają na berserków, bywa nieciekawie. Do tego dochodzi ciągły lęk przed najazdem albów. To wszystko wyzwala złość, strach i chciwość. Na zewnątrz panuje wojna, a tu, jeśli nie jesteś wystarczająco ostrożny, ktoś może ukraść ci wszystkie kryształki. Świat oszalał.
Dlaczego jest aż tak źle?
Nie ma jednej przyczyny. Opiszę ci obecną sytuację. Może to ci pomoże. Odkąd pielgrzym odszedł, berserkowie coraz bardziej się izolują. Tymczasem banici są o wiele lepiej zorganizowani, od kiedy książę przejął władzę. Alpscy separatyści zmęczeni rygorem panującym w Ksakorze szukają schronienia u nas. To wszystko razem to zapowiedź kolejnej globalnej katastrofy. W samym środku tego wszystkiego jesteśmy my.
Rady już nie ma. Po co więc przejmować się jej ustaleniami?
Twoim zdaniem to nie były lepsze czasy? Zasady wymiany więźniów? Zabezpieczenie granic? Reguły handlu? Nie obchodzi cię krew płynąca strumieniami, odkąd zaczęto łamać postanowienia Rady? Klerycy składają przysięgę i są zobowiązani jej przestrzegać. Moi przodkowie składali tę przysięgę wobec Rady. Moim zadaniem jest dbanie o to, by jej dotrzymywać.
Mogę ci jakoś pomóc?
Jest pewna sprawa niecierpiąca zwłoki. Jak pewnie zauważyłeś, nastroje są dość niespokojne. Jeszcze jeden kłopot, jeszcze jedno potknięcie i miasto rozleci się na kawałki. Jeden z moich ludzi poinformował mnie, że banici spodziewają się dostawy broni. Większa ilość broni to ostatnia rzecz, jakiej nam tu potrzeba. W dodatku kto wie, do czego banici planują jej użyć. Chcę, abyś przejął tę broń i dostarczył ją mnie.
Masz dużo kłopotów w mieście?
Trzymanie w ryzach wszystkich frakcji zawsze jest kłopotliwe. Banici wiecznie coś kombinują, a jakby tego było mało, ostatnio bardzo wzrosła liczba kradzieży. Sądzę, że to efekt działania jakiegoś gangu. To coś więcej niż zwyczajne wybryki banitów. Ta grupa zdaje się funkcjonować ponad podziałem frakcyjnym. Nie słyszałem wiele, ale wygląda mi to na coś więcej niż dzieło kilku rzezimieszków. Coś jak tajne stowarzyszenie. Wyznaczyłem ogromną nagrodę za informację mogącą nas do nich doprowadzić. Najbardziej zależy mi na schwytaniu tego gangu i odkryciu jego powiązań. Jeśli uda ci się zdobyć jakieś informacje na ich temat, możesz stać się bogaty.
Jeśli chodzi o dostawę broni, próbowałeś ją przejąć przy pomocy informatorów?
Jasne. Wiedza jest kluczem do utrzymania pokoju. Zawsze jednak jest jakiś brakujący element. A brakujące elementy kończą się nieprzyjemnymi niespodziankami. Jeśli o mnie chodzi, wolę być tym, który robi niespodzianki, niż tym, który pada ich ofiarą. Szczególnie w przypadku banitów. Chcesz mi udowodnić, że jesteś wyjątkiem od tej reguły?
Zajmę się tym.
Świetnie. Twoim celem jest kobieta. Nazywa się Paige. Pogadaj z nią i postaraj się, by wciągnęła cię w swoje sprawy. Weź te kryształki. Mogą pomóc ci zdobyć jej zaufanie. Niestety Paige to niezłe ziółko i nie wiemy, gdzie teraz przebywa. Będziesz musiał sam ją odnaleźć.
Kontakta? Czy jest coś, co powinienem o niej wiedzieć?
Ta, oprócz tego, że jest banitką? <laughs> Nie. Jak tylko uda ci się zdobyć jakieś informacje albo przejąć broń, natychmiast do mnie przychodź.